Dzień dobry, witamy serdecznie w kolejnym nagraniu dotyczącym windykacji i mediacji.
Dzień dobry.
Mam nadzieję, że będą Państwo od nas e, słuchać. To nagranie będzie krótkie. Kolejny raz naszym gościem jest Dariusz Dudziński, ekspert od ponad dwudziestu lat zajmuje się właśnie tym działem w naszej firmie od kilku lat.
Witam.
Dzisiaj porozmawiamy sobie o kolejnym takim elemencie etapu postępowania sądowego, a mianowicie o nakazie zapłaty w postępowaniu nakazowym. E, oczywiście jeszcze jest upominawcze, ale to będzie w kolejnym nagraniu, więc e, nakaz zapłaty w postępowaniu nakazowym. Oczywiście przypominam, że firma K N F Team od wielu lat zajmuje się pomocą społeczeństwu poprzez załatwianie różnych spraw, ale też edukacją, no bo jeżeli nauczymy łowić ryby, damy wędkę i, go, i przyrządzać te smaczne dania, czyli po prostu prowadzić swoje firmy w odpowiedni sposób, czy też swoje prywatne życie, to będzie nam łatwiej się żyło. A wiemy, jakie mamy czasy i trudno jest po prostu bez prawników normalnie funkcjonować. Więc Darku, żeby nie przedłużać, powiedz mi, czy mógłbyś wyjaśnić, o co chodzi z tym nakazem, jakie są korzyści z tego. E, oczywiście będę przeszkadzał, bo, bo też uważam, że będę miał pytania jako przedsiębiorca, więc na pewno to zrobię. Ale zacznijmy od tego, co to jest, na czym to polega i, i tak dalej.
Okay. Postępowanie sądowe jest postępowaniem takim szczególnym, a jeśli chodzi o złożenie pozwu, aby uzyskać nakaz zapłaty w postępowaniu nakazowym, no, zawiera w sobie bardzo wiele ważnych i niezbędnych elementów. Żeby złożyć właśnie pozew w tym trybie, powinniśmy mieć dużo dokumentów, które uprawdopodobniają fakt, że to roszczenie miało miejsce, jest poparte właśnie dowodami. A więc nie tylko faktura. Faktura jest właściwie tylko dokumentem księgowym potwierdzającym i wystawionym przez nas dłużnikowi, ale przede wszystkim powinniśmy mieć takie dokumenty jak zamówienie, jak dowód wydania z magazynu, list przewozowy. Dobrze by było, gdyby w ogóle była umowa łącząca podmioty gospodarcze, żebyśmy mogli to wszystko złożyć do sądu. I pisząc pozew do sądu, musimy zaznaczyć, żeby sąd wydał nam nakaz zapłaty w postępowaniu właśnie nakazowym. To jest bardzo ważne, żebyśmy to podkreślili. Oczywiście sąd ma prawo odmówić wydania nakazu zapłaty w tym postępowaniu, ale to też uzasadnia i przenosi to do trybu upominawczego albo zwykłego. Ale my, mając właśnie takie dokumenty i zabezpieczenie na przykład tej umowy wekslem, mamy prawo złożyć pozew, aby sąd wydał nakaz zapłaty w postępowaniu nakazowym.
Czyli tak, przepraszam, ci przerwę, ostatnio rozmawialiśmy o postępowaniu upominawczym, uproszczonym, przepraszam, czyli gdzie wartość roszczenia nie mogła przekraczać dziesięć tysięcy.
Uproszczonym.
Teraz jak mamy roszczenie e, od zera w górę i wiemy, że po prostu przychodzi taki moment, że jednak trzeba to zrobić, nie, klient nie reaguje, to postępowanie nakazowym.
Tak. I tutaj właśnie mamy pierwszą korzyść z tego, że możemy wnioskować do sądu o wydanie nakazu zapłaty w postępowaniu nakazowym. Dlaczego? Dlatego, że <clears throat> normalnie co do zasady wartość przedmiotu sporu i opłata sądowa z tego wynikająca to jest pięć procent tej wartości. Natomiast jeżeli wnosimy do sądu, aby wydał nakaz zapłaty w postępowaniu nakazowym, to wysokość tej opłaty jest tylko wartością jedną, jednej czwartej. Tak więc nie musimy wydawać tych pięciu procent, tylko jedną czwartą z tych pięciu procent wartości przedmiotu sporu. W momencie, kiedy nakaz zapłaty jest wydany, oczywiście to też jest w postępowaniu niejawnym, gdzie sąd bada dokumenty i wydaje taki nakaz zapłaty. W momencie, kiedy wydaje ten nakaz zapłaty, staje się on tytułem zabezpieczającym, tytułem zabezpieczenia. Mając taki nakaz zapłaty świeżutki, pachnący, idziemy do komornika z wnioskiem o zabezpieczenie, aby na majątku dłużnika zabezpieczył na podstawie tego nakazu zapłaty ten majątek. Oczywiście dłużnik ma prawo do złożenia odwołania od tego nakazu zapłaty. Tym odwołaniem w tym trybie są to zarzuty. Zarzuty do nakazu zapłaty w postępowaniu nakazowym muszą też być bardzo mocno sformalizowane. Żeby sąd mógł przyjąć te zarzuty, to dłużnik musi uzupełnić opłatę do tych pięciu procent wartości przedmiotu sporu.
Czyli trzy czwarte.
Trzy czwarte musi dołożyć.
Okej. Czyli to jest korzyść kolejna.
To jest kolejna korzyść, gdzie wierzyciel nie musi pokrywać tych kosztów, tylko jest to po stronie oczywiście dłużnika.
No, okej, no to jeszcze jedna rzecz, czas, bo powiedziałeś, że niejawnym, czyli niejawnym, czyli sąd po prostu sam z dokumentami przeprowadza analizę i to jest pewnie szybciej, to jest kolejna korzyść.
Także, mhm. Tak. To jest kolejna korzyść. Tak, w postępowaniu tym niejawnym wnioskujemy oczywiście w pozwie, żeby też to było w tym trybie niejawnym, a nawet jeśli to idzie później do trybu zwykłego, bo zostały złożone zarzuty, to jest ta korzyść, że my będziemy mogli zajrzeć do tych dokumentów, będziemy mogli zapoznać się z dokumentami, które przesłała druga strona, czyli nasz dłużnik.
To wszystko postępowanie niejawne ma na celu właśnie przyspieszenie całej procedury postępowania, gdzie unikamy tego od, od początku, tego trybu zwykłego, gdzie jest możliwość od początku czy przesłuchiwania stron, czy wezwania świadków i tak dalej, i tak dalej.
Okej. To powiedz mi jeszcze, Darku, bo jest tych możliwości dużo, to kiedy zareagować? Jaki sygnał y, powinien nas motywować do tego, żeby udać się do nas czy do innego prawnika i poprosić o, o to, żeby właśnie uruchomił takie postępowanie nakazowe?
Jeżeli dociera do nas informacja na przykład, że wierzyciel, że dłużnik zaczął ukrywać majątek, zaczął się wyprzedawać, nie realizuje zobowiązań finansowych wynikających z jakiegoś harmonogramu spłaty, to od razu, od razu powinniśmy składać pozew do sądu właśnie w trybie nakazowym. Tak jak powiedziałem, że po otrzymaniu tego nakazu w trybie nawet niejawnym stanowi on tytuł zabezpieczenia, gdzie komornik może od razu na majątku dłużnika zabezpieczyć naszą wierzytelność.
Czyli wniosek jest prosty. Jak nie reaguje nasz y, kontrahent na wezwania do zapłaty, nie odbiera, nie deklaruje się na spłatę, y, czy nie ustala z nami harmonogramu, o którym wspominaliśmy w poprzednich nagraniach, to wystarczy, że po prostu zrobimy taki ruch, zapłacimy jedną czwartą tych, tych, tych pięciu procent, no bo jeżeli jest to roszczenie dziesięć tysięcy, no czy może, załóż, może inaczej, pięćdziesiąt tysięcy, czy nawet sto tysięcy, od stu tysięcy to jest kwota pięć tysięcy, pięć procent, a to jest jedna czwarta,
Mhm. Tak. Tak. A to czyli ile, bardzo duża wartość zostaje nam w kieszeni, tak?
czyli dwa tysiące, dwa tysiące złotych zostaje.
W tym momencie myślę też należy zauważyć, że warto jest mieć udokumentowane każde zdarzenie gospodarcze, żeby by mieć zamówienie, żeby mieć potwierdzenie wydania z magazynu, list przewozowy. Bardzo dobrze mieć tą transakcję zabezpieczoną wekslem, z deklaracją weksla in blanco i tak dalej, i tak dalej. Im więcej tych dokumentów mamy, tym sąd nie będzie miał żadnych wątpliwości i wyda nakaz zapłaty w postępowaniu nakazowym.
Czyli można powiedzieć, że za dwa tysiące złotych, a nie za pięć, czyli oszczędność trzy tysiące, żeby tutaj dokończyć myśl, możemy zabezpieczyć roszczenie o wartości stu tysięcy, gdzie komornik pójdzie i zabezpieczy na maszynach, na, na koncie bankowym, firmowym, czy prywatne osoby, to zależy, sytuacje są różne, tak?
Tak. Mhm. Tak.
No i jak dłużnik będzie chciał spłacić, to to zrobi i wtedy go zwolnimy, tak? No bo będzie mu zależeć na przykład na tym, żeby jednak mieć dostęp do, do konta i e, dogada się z nami. Ale to już później, to są późniejsze etapy, bo też ugody są na etapie sądowym.
Tak.
Czasami ktoś musi po prostu e, do, dorosnąć, dojrzeć do takiego momentu.
Jeżeli chodzi o właściwość sądu, to jest tu ona rzeczywiście niezmienna. Składamy pozew do sądu rejonowego lub do sądu okręgowego, w zależności też od tej wartości. W obrocie gospodarczym tą granicą jest siedemdziesiąt pięć tysięcy wartości przedmiotu sporu, a powyżej do sądu okręgowego.
Mhm.
Oczywiście właściwość sądu mm, polega na tym, że składamy je do, jako do sądu właściwego dłużnikowi, do jego miejsca działania, yy, czy też do miejsca, yy, w którym on wykonuje swoją działalność gospodarczą.
Chyba że stanowi inaczej umowa, którą warto dopisywać.
Tak, jeżeli umowa jest święta, tak, i to, co jest w umowie, to oczywiście też składamy do sądu tą umowę do wglądu i sąd tam oczywiście ma.
To taki ciekawy case. Właśnie wszyscy omijamy ten ostatni paragraf, tam dwudziesty czy piąty czy setny, tam gdzie pisze, że w ramach sporu i tak dalej, to właściwością, właściwy sąd jest e, na przykład zleceniobiorcy, tak?
Tak, sądu jest. Tak.
E, to jest super, gorzej jak zleceniodawcy, no bo ten, ten klient, który nam nie zapłacił, <laughs> wtedy się cieszy, bo nie musi jechać do, z Poznania do Kielc albo, albo gdzieś do Białegostoku, więc to są dodatkowe koszty, no bo wiadomo, że prawnik też musi dojechać albo, albo poprosić kolegę po fachu, który też tego przecież za darmo wtedy nie zrobi.
Do Białegostoku, no, to będą. Dokładnie.
Więc miejcie to na, na uwadze, bo nawet taki jeden punkcik w paragrafie ostatnim może zaoszczędzić dla Was kilkaset albo kilka tysięcy złotych w przyszłości. Więc diabeł tkwi w szczegółach. Dziękujemy bardzo. Zapraszamy do następnego nagrania do, na temat nakazu zapłaty w trybie uproszczonym.
Tak, upominawczy.
Upominawczym, ciągle mylę, bo tu mam kolejność.
Mhm.
Uproszczony był poprzednio, więc zapraszam i też do uproszczonego, co był pod, przed tym nagraniem, do nakazowego i upominawczego, upominawczy tryb za chwilę w następnym nagraniu będzie to powiedziane.
Tak.
Oczywiście dla Państwa dostępne. Pamiętajmy o tych case'ach, o tych kluczach, że jeżeli ktoś ukrywa, zaczyna kombinować, dochodzą nas słuchy, że czasami jest tak, że nasi klienci mówią, no, że się, że się śmieją z nas, tak, że my nie jesteśmy w stanie odzyskać pieniędzy, a oni sobie robią co chcą, rozpowiadają to po znajomych, a wiemy, że grupa przedsiębiorców jest dosyć wąską grupą i często to do nas dociera, więc jak mamy jakieś pierwsze sygnały, symptomy, jaskółki wiosenne, to po prostu róbmy to.
Bardzo cenna jest informacja, w związku z tym korzystajmy z przepływu informacji, którą możemy
Kobiety mają przeczucie, jak macie przeczucie, coś Wam podpowiada doświadczenie, to to zróbcie. Po co żałować? Po co się później narażać na większe koszty, bo na przykład stwierdzicie, że nie, nie daruję, ale teraz pięć procent trzeba zapłacić, a nie jedną czwartą z tych pięciu procent dla sądu.
z tych pięciu procent. Mhm.
Oczywiście jest to zwrotne w momencie wygrania, aczkolwiek wiemy, wiemy, że lepiej, jak to często mówię, lepiej mediować niż, niż windykować, więc to, to czym szybciej zaczniemy działać, tym osoba ma majątek, jest bardziej skora do rozmów.
Tak. Dokładnie.
Ważne, żeby nam się chciało, więc za, zapraszam do współpracy, niech Wam się chce, gorąco do tego namawiam i dziękujemy. Tomasz Barszczewski, Dariusz Dudziński, pozdrawiamy.
Dzięki serdeczne. Dariusz Dudziński.